Siema widzowie, dzisiaj jak widzicie tutaj mam dla mojego kota Józia takie legowisko mu zrobiłem z fotela. Ma tu nawet schodki do swojego legowiska, na taki pomysł fajny wpadłem. No i dzisiaj to zrobimy lepiej. Dopiero chwilę to już tu istnieje. Niech on sobie zamknie jeszcze oczko. Nie. No i jak już, już zaś zaczniemy pracować. Musimy chwilę zaczekać. Dobra. On, on się nie skapnie, co się tu w ogóle dzieje. Co my tu odstawiamy. Ja tu muszę tak przesunąć. No i, no i to jak by nigdy nic tak by było to yy, w Paincie wklejamy tu drugi fotel. Jest już założony drugi fotel, ale inaczej one wyglądają te fotele. Ten fotel ma inny trochę kolor i wzorki, a tu inny kolor i inne wzorki. Dlatego, że to jest ten sam fotel, tylko jest on nałożony na ten fotel koc, a tu będzie bez koca. I już mój kotek ulubiony będzie mógł skoczyć już tu, ale ja tu będę tak, żeby tata, tatę nie nagrać czasem. Też mój pies będzie tam mógł wejść. Dlatego robię to właśnie w ten sposób, że żeby mój pies się nie smucił, że tak dbam o mojego kotka, a psa nie dbam, więc będzie miał tu swoje legowisko, tak tam. Ale weźmiemy tą poduszkę Marusi na Józia, żeby, no, to nie jest e, normalnie, że to podusia Marusi, ale będzie tak leżała na fotelu. No i śpi sobie, śpi. Dobra, zamknął oczka chyba. Dobra, jeszcze patrzę. No, patrz, co jeszcze może zrobić? Już chyba wiem. Nie. No i właśnie tak się prezentuje całe to mieszkanko mini mojego kota. Jeszcze nie w pełni, bo tutaj usiądę i zrobię także trzy, cztery. Jak widzicie, jesteśmy w moim pokoju, gdzie jest oczywiście odpalony mój laptop do wrzucenia, gotowy do wrzucenia fi- filmu, a więc przechodzimy na środeczek tego laptopika i wpisuję mój kod, żeby wejść. Teraz mogę odsłonić, żeby było widać mojego laptopa. Już odpalę. Nie wiem, jak to się robi. O, chyba tu.
I wideo. Mam wszystkie moje. Tu, jak widzicie, jest chyba jedno z moich gdzieś. Chyba, nie, to nie to. Co to? Puka mi to? No nie wiem. No nie, dobra, nie wiem, co to są za, za okładki. To mam też z edytowania i wiele innych filmów z Minecrafta, z Braille'a, ale ja dzisiaj się spytał tutaj sztucznej inteligencji, albo nie. Tu uruchomię już, to nie ten program, pro, pro, program, to jest Dancy Vive, z tego co kojarzę. Nie wiem, chyba tak. To jest chyba do wrzucenia filmów na YouTube'a. Unlighted Project. Net Project. No i może tu wpisać nazwę tego, co chcę wrzucać. I tu daję G, R, A, M, W, N, M, A, N, N, S, S, K, Y. No i to jest creating. Skipnijmy. No i tu musimy dać. Kurde, jak to wkleić tu? Nie wiem. Chyba. Nie będę tu grzebał. Na razie to zostawiam już tak. Na razie to będzie tak. Przyjdę, chyba tata się zbliża. Więc my już wrócimy tutaj do rozbudowy naszego domku. A więc zróbmy ozdoby, bo nasz kochany Józek sobie przymyka oczki i na pewno chce się przespać. A więc my szybko tu zróbmy ulepszonka.
A więc jakąś mini szafkę zrobimy z papieru, jakiś rysunek D L A kota, który będzie rysowany gdzieś. Tu przesunę krzesło sobie, tu namaluję ten rysunek. Tylko najpierw przewróćmy tą kartkę z drugiej strony. Jest mi ona potrzebna specyficznie. No i widzimy się już przy gotowym obrazku. Jak widzicie, już szkice są prawie gotowe, a więc ja tu robię dalej i widzimy się już przy gotowych szkicach. Oto szkice, tu nawet namalowałem włoski. I, to, i tak się prezentują mniej więcej moje szkice kotka. Za chwilę zobaczymy już pełną wersję. Przy moim odpalonym laptopiku jest odpalony, nic nie zmieniłem, tylko rysunek. Widzimy się już przy pełnej wersji rysunku. Oto już prawie gotowy mój już. Ja go tak maluję, bo jest to mój pręgowaty kotek. Ale zrobię coś ładnego z góry, taką ozdobę. I już ten rysunek, jakoś już tu robię ten, to obramowanie i, i za chwilę już będzie gotowe.
No i oto jest mój rysunek. Przed chwilą widzieliście część malowania tych oto rogów. Zajęło mi to trochę, bo musiałem nagrać, a nie mam takiej podkładki jak inni youtuberzy, że to robią. Tak, no, tak mi wyszło. Nie wiem, czy ładnie. No, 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 nie mam za dużego talentu do malowania mojego kota Józia, ale to obrabowanie net ładnie mi wyszło. Czas iść zobaczyć, jak tam mój kot się miewa u siebie w domku. Czy już poszedł, czy jest? Jest. Śpi sobie. Śpi sobie tylko, a my założyć powinniśmy ten obrazek tutaj, ale nie mam jak. A więc ten oto mój obrazek mego pręgowanego już ziola weźmiemy moimi spinami. Takimi, nie takimi, tylko takie jak macie na myśli, tylko takimi. No. Takim czymś. Albo nie. Nie, to się żołkuje. No, nie wiem, jak mam to zrobić. Tym nie, nie uda się. Za trudne. Dobra, po prostu położymy gdzieś tego mojego Józia w legowisku, będzie miał zawsze fajniej. Później poszukam na jakiś kartonik.
Na razie będzie miał takie coś, tu będzie widniał jego portrecik takiego Józia. A nawet przypomina, jest pręgowany jest. Ma tu takie czarne paski, żółte, nie? Takie brązowawe bardziej. Józiulek. Tak tygrysek wygląda mały. Trzeba o nim uważać. I to tyle na ten film. Zakończmy tak zbliżenie przy takim obrazie.